Na co choć wyskoczymy, zobaczymy, kto ty jesteś, kurwa, leż. Leż, mordę jebany. To kurwa będzie obciach robił. No to co, po co się mnie czepia, co on?
Ale jak mówię, że jedziemy, to jedziemy i co?
A jak on do mnie mówi, ja też jestem pełnoletni, też do mnie na pan. Dlaczego ty robisz, wiesz, bo jesteś...
Zmywacie się stąd.
Panowie, nagrywałem film wideo sobie i chcieliśmy nagrać po prostu tutaj freestyle chyba, przecież nic nie robimy.
Nie, musi, nie musicie się rzucać od razu.
No ale dlaczego?
Można było tak.
Nie wiem, był... Weszliśmy?
To już tak nas obcinają wszędzie po mieście, gdzie chodzimy?
Dokładnie.
No i co, Jestem ciekaw, jak, jak byś wyglądał, jak stanął ze mną na stolu, kurwa.
Tak.
Jestem ciekaw.
Nie odgrażaj się, młody człowieku. Nie odgrażaj się.
No bo co wy od nas chcecie, ludzie? Czy my robimy krzywdę komuś?
Pytam, co się dzieje, jeżeli jest skarga, to trzeba sprawdzić, tak? I nie musisz z mordą tu na nikogo wyskakiwać, tylko powiedz, o co chodzi.
Ja mówię, o co chodzi, już dwa razy dzisiaj mówiłem, byłem już dzisiaj na komisariacie drugi raz byłem.
Widziałam, że byłeś.
Dobrze, przepraszam.
Widziałam, że byłeś.
Nic się nie stało, żadna butelka się nie zbiła, nic się nie
Pomożemy sobie tu uprzejmie?
To w porządku.
stało.
To dobrze, to po to przyjechaliśmy to sprawdzić.
No właśnie, o to, o to chodzi. Zaraz tymi pałkami wyskakują, jakby nie wiem kim byli.
Uderzył cię ktoś?
No ale po chuj ty to wyciągasz w ogóle, co ty?
Uderzył cię ktoś?
Coś...
Właśnie co to schować? To ci nie pasuje ci?
No ale po co ty coś? Po co ty z tym idziesz?
Przeszkadza ci to?
Co? Człowieku, opanuj się, kurwa, opanuj się, co, co ty w ogóle robisz?
Zawsze trzyma.
Co ty znowu reprezentujesz?
Ale słuchaj, ty nie musisz tu nikogo pouczać, tak?
Gdzie idziesz? Co ty, ty, co? Dobra, dobra, Marek, już uspokój. No to masz...
No napierdalaj.
Nagrywa się. Jeden dla Modesta, jeden dla Klimy. To, co się dzieje w Warszawie, teraz na tym filmie widzimy.
To my robimy.
Rozkminimy wszystkiego.
Jebana policja przypierdala się do każdego.
Do nas.
I co masz niebieski chuju z tego?
Z tego.
Odpierdol się od chłopaków jeżdżących na deskorolkach. Lepiej zajmij się tych w plastikowych workach.
W workach.
Więc szoruj stąd, lamusie.
Pierdolony konusie.
No, raz, dwa, Mystic Molesta.
Pierdolę cię od śródmieścia od wszystkich.
No.
Partii Rap jeszcze raz pozdrawiam Handzinsana.
A teraz ja. Więcej z Ursynowa. Pacjent dla wszystkich, zajawka się chowa. Pozdrawiam Śródmieście, pozdrawiam Grochów. Pozdrawiam wszystkich. I policję w prochu.
I policję pierdolę.
Nie wciągam, amfetaminę pierdolę, kokainę pierdolę, wszystkich pierdolę. Skończyłem przedszkole, skończyłem szkołę i teraz mam wolny czas.
I leży na stole. I dni wesołe, więc tak, sprawdź nas.
A?
Pozdrawiam wszystkich chłopaków, którzy dla mnie są.
Tak. Mam czas, pozdrawiam tak.
Hanjin-san, wszyscy.
Pozdrawiam trzy K, pozdrawiam Wolta, pozdrawiam wszystkich, wielka rewolta. W Warszawie się dzieje, za chwilę zobaczycie, co się stanie.
Całą klimę.
Dostaniesz banie.